Witajcie, kochani. Zgodnie z obietnicą dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o książce, która zrobiła na mnie dosyć duże wrażenie, wydała mi się bardzo pomocna. Nie jest to książka o chadzie, natomiast myślę, że praktycznie każdy może wyciągnąć z niej coś dla siebie. Jest to książka bardzo znanej autorki Ewy Wojdyłło pod tytułem Żal po stracie. Sztuka akceptacji. Jak można wywnioskować z samego tytułu, książka mówi nam o stracie w sposób bardzo dogłębny, w sposób analityczny, pokazuje rodzaje strat, czyli dzieli jakby straty na te ostateczne i na te czasowe. Mówi o tym, że ludzie bardzo różnie przechodzą straty i że najmocniej bolą nas nasze własne. Mówi o tym, że strata to może być bardzo subiektywna rzecz, zależnie od tego, kto jak to odczuwa i że rozczarowanie z sobą również jest stratą. Może być tak przez człowieka przeżywane. No i że cierpienie tak naprawdę ma gdzieś u swojej podstawy poczucie straty. W związku z tym jakby człowiek musi, znaczy musi, nie lubię tego słowa, ale jakby żeby czuć pewien komfort życiowy, e, musi wypracować sobie umiejętności radzenia sobie ze stratą. I tak naprawdę uczymy się już takich małych strat przeżywania yy, od dziecka. Bo od dziecka na przykład rodzice nam na chwilę znikają, co już może dziecko odbierać jako stratę w tym momencie czasową, ale stratę. Także powoli jakby wykształcamy w sobie umiejętność przeżywania tych strat. Kolejna rzecz, o której mówi autorka, to kwestia winy. Winy i kary. Często mamy takie poczucie, że jeżeli zrobiliśmy coś źle, no to należy nam się kara. Wynosimy to z domu ze sposobu, w jaki byliśmy wychowywani. Ale należy zwrócić uwagę, że działa to też w drugą stronę. Mamy poczucie, że jeśli spotyka nas kara, czyli na przykład choroba, odejście bliskiej osoby, coś po prostu złego, to musimy być winni. No bo po, po, wiecie, mamy dwie strony równania. Wina równa się kara. I to działa w obie strony. W związku z tym, kiedy spotyka nas coś złego, doszukujemy się w sobie wad, doszukujemy się w sobie win, doszukujemy się w sobie różnych bardzo złych rzeczy i tak naprawdę sami się napędzamy, idąc w tą bardzo negatywną stronę. I autorka sugeruje, że to jakby donikąd nie prowadzi. Następna rzecz dotyczy żałoby. Zaprezentowany jest tutaj bardzo znany model żałoby pani Kübler-Ross.
Jest to model żałoby pięcioetapowy, o tym już Wam kiedyś mówiłam. Na początku każdej żałoby przychodzi zaprzeczanie. W zasadzie nie, to nie jest możliwe, to się na pewno nie stało. W przypadku śmierci bliskiej osoby na przykład nie ona wyjechała, czy on wyjechał, tak naprawdę nie odszedł naprawdę. Także tu mamy tą pierwszą fazę. Później przychodzi faza gniewu. Nie, nie zgadzam się. I tutaj autorka opisuje to w następujący sposób, że każdy człowiek ma w sobie takie wewnętrzne dziecko i to to dziecko jest takim elementem no, niedojrzałym w nas, które tupie nóżkami, mówi nie, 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 ja się na to nie zgadzam, będę tutaj stać, krzyczeć, płakać, nie. I zupełnie tak jakby nasze nie mogło cokolwiek zmienić. I tutaj też to podkreśla autorka, że tak naprawdę nasza niezgoda na coś, co się wydarza, w żaden sposób nie może tego zmienić. No i po fazie gniewu, która się dosyć szybko wypara, przychodzi faza smutku. Tutaj często właśnie jest, co ja takiego zrobiłem, że mnie to spotyka, życie straciło sens. Ogólnie tego typu przemyślenia. Smutek jest najczęściej dłużej trwającą fazą, bo jest mniej dynamiczny, także możemy w tym smutku być dosyć długo. Następnie przychodzi faza targowania, w której pojawiają się myśli typu a może jednak, a może gdybym zrobił to, a może jeśli zrobię tamto. I nadal jest takie, wiecie, handlowanie się z losem trochę. Po tej fazie dopiero przychodzi faza akceptacji. W fazie akceptacji nie chodzi o to, że my się cieszymy z tej sytuacji, która nastąpiła, ale w fazie akceptacji godzimy się, że stało się to, co się stało i że nie mamy już na to wpływu. Ponieważ akceptacja nie dotyczy jakby, wiecie, że coś przyjmujecie, że wam się podoba. Tylko w akceptacji chodzi o to, że po prostu macie w sobie zgodę, jak powiedziałam, że wydarzyła się określona rzecz i już nic z nią nie można zrobić. I należy tutaj podkreślić, że akceptacja jest czymś zupełnie innym niż kapitulacja. Dużo osób ma poczucie, że jeżeli ja zaakceptuję to, co się stało, to jednocześnie przegram. Jednocześnie, mm, jednocześnie po prostu przyznam się do porażki. No bo nie udało mi się zmienić tego czegoś, co, co jakby wydaje mi się, że, że mogłabym zmienić. Ale tak naprawdę tak nie jest, ponieważ kapitulacja jest wtedy, kiedy my poddajemy się jakiejś obcej mocy zewnętrznej, natomiast akceptacja jest wtedy, kiedy to my mamy wybór i tak naprawdę to my mamy tę moc. W związku z tym jest to wygrana tak naprawdę nasza. I należy tutaj powiedzieć też, że akceptacja uwalnia. Uwalnia energię, którą możemy przekierować na coś innego.
Autorka mówi też o kwestii wybaczania, która w moim odczuciu jest połączona również z akceptacją. Że wybaczanie, w wybaczaniu tak naprawdę, to pewnie słyszeliście dużo razy, nie chodzi o to, żeby odciążyć tę osobę, która jest winowajcą. Tylko chodzi o to, żeby odciążyć siebie. Bo jeżeli ja jestem na kogoś wściekła, jeżeli kogoś nienawidzę, jeżeli życzę mu wszystkiego najgorszego, to umówmy się szczerze, że tę osobę może to w ogóle nie obchodzić. Może ją to w ogóle jakby, wiecie, generalnie może w ogóle jej to nie dotknąć w żaden sposób. Natomiast nas dotyka codziennie. To jest zupełnie tak, jakbyście od nowa robili sobie krzywdę i grzebali sobie w ranie patykiem, bo to wy przeżywacie te emocje na co dzień. I nawet jeżeli, nie wiem, wywrzeszczycie to tej osobie, wyrzucicie z siebie, to tak czy siak ona ma to w, w takim maleńkim elemencie w stosunku do tego, co wy robicie sobie. Dlatego jakby uwolnienie poprzez wybaczenie jest bardzo dobrą opcją. Kolejna rzecz, o której y, mówi nam autorka, to jest bycie ofiarą. No, są ludzie, którzy bardziej w to wchodzą i tacy, którzy mniej. Ale często, kiedy spotyka nas coś złego, zaczynamy czuć się właśnie ofiarą. I co jest w tym wszystkim istotne? Istotne jest to, że bycie ofiarą odbiera nam sprawczość. I tutaj autorka mówi o super ofiarach. I super ofiary tak naprawdę mamy z nimi do czynienia wtedy, kiedy człowiek nie chce tak naprawdę przyjąć pomocy. On z jednej strony wydaje się, że tej pomocy potrzebuje, a z drugiej strony nie jest w stanie jej przyjąć. Dlaczego? Ponieważ często bycie superofiarą w jakiś sposób daje korzyści. Czyli właśnie z jednej strony ta superofiara dostaje współczucie z zewnątrz. Z drugiej strony czuje się wyjątkowa, no bo to, co ją spotkało, daje jej poczucie takiego, wiecie, bycia kimś bardziej. W tym przypadku bardziej skrzywdzonym, wyjątkowym, bo doświadczonym, czymś, czego inni nie doświadczają. Więc to jest to i poczucie bezpieczeństwa. Pozwalam sobie zerkać w notatki, bo żeby niczego nie pominąć. O, może tak. I to jest poczucie bezpieczeństwa płynące z bierności. No bo nie muszę tak naprawdę niczego robić, nie jestem za nic odpowiedzialna i, i tak sobie żyję. I należy powiedzieć, że ogólnie superofiary dzielimy na dwie kategorie. Pierwsza kategoria to jest taka, że ja nic nie mogę zrobić, jestem do niczego, nic mi nie wychodzi, nic mi nie wyjdzie i po prostu tak. Natomiast druga grupa superofiar to są superofiary, które mają w sobie supermoce, ale te supermoce dotyczą tego, że są w stanie zbawić każdego poza sobą i rozwiązać problem każdej osoby, ale nie swój. I do tej grupy należą na przykład żony alkoholików, które uważają, że będą tego alkoholika zbawiać, jednocześnie same cierpią, ale, ale zbawiają.
Więc yy, o tym wspomina autorka, mówi, że z roli super ofiary yy, można wyjść. Można wyjść poprzez dostrzeganie sytuacji, patrzenie na nią w sposób realny, dostrzeganie swojej wartości. No i przede wszystkim ważne jest to, żeby chcieć wyjść z tej roli. Czyli jakby zauważyć, że te korzyści, które mamy, nie są, nie są aż takie dobre dla nas na dłuższą metę i że lepiej jest stawić czoła naszemu nieszczęściu. Kolejna rzecz to użalanie się nad sobą. Autorka mówi, że użalanie się nad sobą jest to po prostu nasze skupianie się na stracie, na jakiejś rzeczy, która nas dotknęła i czynienie z tej rzeczy jakby centrum waszego życia. Czyli tak naprawdę mm, dając myśli i energii temu czemuś, mm, jakby jesteśmy cały czas w tym problemie. Natomiast w momencie, kiedy przekierujemy naszą uwagę na coś innego, to siłą rzeczy ten, ten obszar problemu, wiecie, się kurczy. Nie zajmuje już całej przestrzeni w naszej głowie. I tak naprawdę bardzo dużo osób ma takie skłonności do narzekania i po stracie, na przykład nie wiem, po śmierci współmałżonka, nie potrafi funkcjonować w realnym świecie. Odsuwa się od ludzi, w kółko tylko właśnie się umartwia, a tak naprawdę to nic dobrego nie daje. To absolutnie nic dobrego nie daje. I tutaj autorka mówi o tym, że można to przełamywać w taki sposób, żeby po prostu wychodzić do ludzi, żeby znaleźć sobie hobby, żeby znaleźć sobie pasję, żeby znaleźć sobie coś, co zajmie nam myśli, krótko mówiąc. Bo to jest takie istotne. I że w ogóle z roli ofiary można wyjść w następujący sposób. Można przede wszystkim sobie wypisać i należy wszystkie rzeczy, w których jesteśmy dobrzy. I nie chodzi tutaj nawet o krótką listę, tylko o sporządzenie całej, dogłębnej notatki na temat tego, w czym jesteśmy dobrzy. Jeżeli mamy z tym problem, z określeniem naszych sukcesów, to pytamy bliskie osoby. Kolejna rzecz to wybieramy sobie jakiś cel do osiągnięcia. To ma być cel, który jest dla nas osiągalny we w miarę krótkim czasie, żebyśmy mogli się ucieszyć, że coś nam się udało. Więc lepiej wybrać sobie jakiś mały cel. Następna rzecz to jest yy, zmienić jedną niechcianą rzecz w życiu. I tutaj mm, wybieracie sobie jakąś rzecz, która wam przeszkadza w was, w, w tym jak funkcjonujecie, prostą rzecz najlepiej, i ją zmieniacie.
No i y, ostatnia porada, odsunąć się od wampirów, czyli od wszystkich osób, które nas y, dojeżdżają po prostu i w nas kultywują to narzekanie, to poczucie straty. Przy czym autorka mówi, że to nie jest tak, że człowiek nie może przeżywać tych swoich emocji. Może, a nawet powinien z tymi emocjami pobyć. Chodzi o to, żeby w to, wiecie, nie wsiąknąć na lata. I mówi nawet o tym, że można sobie zrobić takie seanse narzekania. Pod warunkiem, że mamy określone ramy czasowe, że teraz siadam i narzekam i że lepiej nie być samemu wtedy, bo jeśli mamy kogoś bliskiego, to ten bliski w którymś momencie nami potrząśnie i powie: ej, ej, wystarczy już tego wszystkiego. Także to mniej więcej jest zakres tej książki. Oczywiście to bardzo mocno skróciłam dla Was. Natomiast jeżeli chcielibyście się zanurzyć w tym, to serdecznie Wam polecam, ponieważ książka jest napisana fajnym językiem, jest tam bardzo dużo cytatów, sporo wierszy. I tak naprawdę jeszcze to, co możecie znaleźć, o zapomniałam, to jest w jaki sposób radzić sobie z ludźmi z demencją, w jaki sposób z nimi rozmawiać, bo oni też stracili, oni tracą pamięć, yy, oni generalnie no, mają ogromne problemy z funkcjonowaniem, ale z drugiej strony rodzina również ma poczucie straty, ponieważ yy, no, już sobie nie radzi z tymi ludźmi. I tam są opisane metody, yy, które w pierwszym momencie zostały opisane przez Penny Garner, tak oryginalnie. Także yy, pani Wojdyłło przytacza tutaj bardzo różne przykłady. I naprawdę wydaje mi się, że ta książka jest fajna, żeby sobie z nią pobyć, żeby sobie to postudiować, bo myślę, że każdy z nas ma taki element ofiary w sobie. I tutaj bym nawiązała do chadu, że my często cierpimy właśnie na żałobę po utracie zdrowia, że często wchodzimy w to użalanie się nad sobą, że tak naprawdę no, trzeba by się temu przyjrzeć i znaleźć w sobie tą akceptację. I myślę, że po przeczytaniu tej książki jest to, no, powiedzmy, łatwiejsze. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mi się ta pozycja książkowa bardzo podobała, także Was zachęcam. No i kochani, yy, oczywiście zapraszam Was na moje media społecznościowe, zapraszam do kontaktu, jeżeli chcecie pogadać, konsultacja, coaching, wszystko dla Was. Yy, zapraszam na Buy Coffee to i Patronite'a. I zapraszam Was do mojego newslettera, ponieważ yy, teraz zaczęłam wydawać newslettera. Jeżeli jesteście zainteresowani materiałami różnymi bardzo, ale myślę, że przydatnymi, fajnymi, ciekawymi poradami, to zapiszcie się do tego newslettera, linka Wam podaję w opisie. I to myślę, że wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, pa pa!